Palacz to niewolnik. Zwracam się w tym momencie do wszystkich palaczy świata. Wstyd! Wstyd mi za was! Za to, że jesteście takimi mięczakami. O, ludzie słabej woli! Powinniście brać przykład ze mnie. Ja od dziecka ćwiczyłam charakter. Najpierw przez pół roku odmawiałam sobie czekolady. Pamiętam, jak trzymałam ją w szklanym pojemniku. Podchodziłam codziennie i z nabożeństwem się w nią wpatrywałam. Ślinka ciekła mi na jej widok. Wtedy ja, dziecko, płakałam. Jednak twardo mówiłam nie, bo tak hartowała się stal! Nie, nie podchodź do mnie, człowieku! Capi ci z ust! Tak, wali ci! Nie boję się użyć tego kolokwialnego zwrotu. Wali ci z gęby popielniczką. Wali ci przeterminowanym oddechem. Czarną smołą, która niczym całun rozłożyła ci się w twoich kiszkach. Twoje soki trawienne atakują moje nozdrza fetorem papierosów. Dlatego nadchodzi ten moment, kiedy jestem zmuszona powiedzieć ci prawdę prosto w oczy. Nie umiem się dalej z tobą przyjaźnić. Nie możemy być ze sobą na ty, bo nie żywię do ciebie za grosz szacunku. Pogardzam tobą, pogardzam wami, palacze! Precz mi stąd! Precz! Palenie jest dla mnie doznaniem religijnym.
Nie wierzę ci.
O człowieku małej wiary! Myślisz, że byłabym zdolna zrobić coś takiego? Gdybym była palaczem? A ty? W życiu nie odważyłbyś się na coś podobnego. W tym jednym papierosie, z którego mój but robi miazgę, jest cała słabość ludzkości. Jej służalczość i zniewolenie. W tej jednej chwili ten mały, pokraczny człowiek, który siedzi w każdym z nas, zostaje przeze mnie rozdeptany. Krzyczy razem ze mną: idź stąd precz, mały, pokraczny człowieczku!
Zostaw mnie, jesteś wariat, szalona jesteś.
Czy się chwalisz?
Siemanko dziewczyny, chipsy w górę. Słuchajcie, macie zapalniczkę, bo z mojej się gaz ulotnił, co nie? Ha, ha, ha.
Nie mamy.
No ale jak to?
Tak to?
No ale przecież palenie jest fajne, co nie?
Nie.
Już nie jest.
A niby dlaczego?
Bo ostatnio zrozumiałyśmy, że palenie szkodzi naszemu zdrowiu.
Dobra, przecież ja tu jestem gwiazdą i wyznaczam trendy, więc, ale chcę być taka fajna, super fajna jak wy! I rzucam to, co nie?
Piąteczka.
Co dziewczyny? Widzę, że też już nie palicie.
No nie.
Pochwalam, pochwalam. Nie wiem jak was, ale mnie wzięła miłość.
Wow.
Piękna nieznajoma zakręciła mi w głowie. Chciałbym ją jeszcze chociaż raz zobaczyć.
Cisza! Nie przerywaj mi. Słuchaj, w ostatnich dniach cała szkoła plotkowała tylko o jednym. Jacob, najprzystojniejszy, najwspanialszy, najbardziej trendy.
Najcudowniejszy, najpopularniejszy, po prostu idealny.
Zerwał z Britney!
Co?
Słuchaj, wszyscy mówią, że zerwał ze swoją dziewczyną w okrutny sposób. Na przerwie przy wszystkich powiedział, że ma dość tego, że go ciągle okłamywała. <laughs>
Czy to nie cudowne? Największy przystojniak w szkole jest wolny.
I wiesz co? Chodzi taka plotka, że poszukuje dziewczyny. Podobno w jego typie są szatynki.
No właśnie.
Ciekawe, która okaże się tą szczęściarą.
Nie, nie, no dziewczyny, chyba nie chodzi wam o mnie. Zwariowałyście?
Nie, uważam, że byłabyś dla niego idealną dziewczyną. Byłaby z was niezła para.
No jasne, musisz tylko w siebie uwierzyć.
Jacobie! Kochany, gdzie jesteś? O, spójrz, jakiś ty śliczny. Tak, jutro pójdziemy na imprezę, wiesz? Hej, Carmen. Hej, Jacob. Pięknie dziś wyglądasz. Ach, dziękuję. Chciałem się ciebie o coś zapytać. Tak? Czy poszłabyś ze mną na imprezę? Ależ bardzo chętnie! Tak, Jacobie, tak! Pójdziemy na imprezę. Będę śniła o tobie całą noc. Jutrzejszy dzień będzie najpiękniejszy w moim życiu.
Carmen, co się stało?
Zostaw mnie! To miał być mój wielki dzień. Rozumiesz? Nie, nie rozumiesz, bo nie jesteś wielkim, tłustym wielorybem. Wszyscy zostawcie mnie w spokoju!
Ty chyba nie myślałaś, że między nami tak naprawdę i że ja chcę iść z tobą na imprezę?
Ale przecież...
O, myślałaś. To takie urocze. Chodźmy stąd.
Rozwodzimy się. To koniec.
I co teraz będzie? Co ze mną będzie? To nie jest takie proste. Wszyscy się ze mnie śmieją. Rodzice nie kochają mnie za to, że jestem gruba. Mam dość tej diety. Jestem głodna. Chce mi się jeść. No. Muszę być lekka. Muszę być lekka jak motyl. Nie, nie mogę. Mój organizm wypełnia głód. Jestem głodna. Już dłużej nie mogę tak żyć. Chcę być wolna jak motyl. Wzbić się. Zniknąć choć na chwilę. Jest na to tylko jedno rozwiązanie.